Drużyna gości w strojach czarnych. I proszę Państwa, rozpoczynamy pojedynek M K S Myszków, Przemsza Siewierz. Proszę Państwa, jedenasta minuta i jeden zero po, po przepięknej akcji i bramkę zdobywa Krzysztof Małolepszy. Krzysztof Małolepszy i jeden zero dla M K S-u Myszków.
I proszę Państwa, siedemdziesiąta pierwsza minuta i dwa jeden dla Myszkowa, a bramkę zdobywa nie kto inny niż Krzysztof Małolepszy. A miejsce jego na murawie numer trzynaście Mateusz Uchroński. I proszę Państwa, sędzia główny kończy spotkanie. Wynik dwa jeden dla M K S-u Myszków. Dziękujemy zawodnikom, dziękujemy za zaangażowanie, grę, no i zdobycie trzech kolejnych punktów.
Robert Majchrzak, trener M K S Myszków. Wygrywamy dzisiaj z Przemszą Siewierz dwa jeden. Myślę, że to taki był niewigodny mecz, bo drużyna z Siewierza walczy o utrzymanie. My już właściwie gramy w środkowej strefie. Ciężko chyba zmotywować zawodników na taki mecz.
Myślę, że na pewno, no ale chłopcy zdają sobie tylko sprawę, że wychodzą na boisko i zawsze gramy o trzy punkty. Myślę, że tu się należą słowa podziękowania dla chłopaków, że mobilizują się i tak naprawdę mówię, to są na nas trudne mecze, tak jak pan powiedział, no, te drużyny jednak walczą o życie i w każdym meczu na pewno będą dawały się wszystko. My nic nie, musi, nie, nie musimy, my możemy. Oczywiście nas cieszy ta, ta, te punkty, no chcemy na pewno poprawić, żeby ta gra była jeszcze lepsza, żebyśmy nie doprowadzali do takiej sytuacji, jak była dzisiaj, że gdzieś tam w końcówce jeszcze drżymy na, na, na ławce rezerwowych i, i z niecierpliwością czekamy na ten końcowy gwizdek, dlatego musimy bardziej grać spokojniej, bardziej operować piłką i na tym na pewno będziemy się w tych meczach kolejnych skupiać.
Dziękujemy, życzymy trzech punktów za tydzień w Gliwicach, no bo to mecz z liderem, czyli ciężki mecz.
Jak każdy. Teraz my jedziemy do, do drużyny, która jest wyżej od nas, także na pewno chłopcy dodatkową motywację będą mieć. Także mam nadzieję, że przywieziemy stamtąd punkty.
Dziękuję bardzo i gratuluję wyniku.
Dziękuję bardzo.
Krzysztof Małolepszy, M K S Myszków. Wygrywamy dzisiaj z Przemszą Siewierz dwa do jednego. Przed meczem wchodził do budynku klubowego Bartek Kucharski i on powiedział: panowie, ja nie chcę dzisiaj być bohaterem, chcę, żeby tym bohaterem był napastnik. No i jego słowa się ziściły.
No tak, zgadza się. Yy, padły takie słowa. Ja jestem bardzo zadowolony, że wygraliśmy dwa jeden po ciężkim meczu, można powiedzieć. I co no, zostały trzy mecze. Mam nadzieję, że w tych trzech meczach poradzimy sobie jeszcze lepiej i wygramy.
Twoja forma rośnie z meczu na mecz, strzelasz bramki. W pierwszej rundzie dużo grałeś tam gdzieś faktycznie na stoperze. Jaka jest różnica między grą na stoperze a w napadzie?
Różnica? No, ciężko powiedzieć, bo yy, no tak, napastnik jest yy, stworzony jakby do strzelania bramek, tak? Obrońca do obronienia, więc yy, nie wiem, no i tutaj, tutaj czuję się bardzo dobrze, więc gdzie trener mnie widzi, tak, tak dobrze zagram, myślę, że myślę, że dobrze zagram, tak.
No i tak jest faktycznie, bo spisujesz się tutaj dobrze i na obu końcach spisujesz się bardzo dobrze. Gratulujemy tego zwycięstwa, dziękujemy i życzymy trzech punktów w kolejnym meczu w Gliwicach, a będzie to trudny mecz, no bo z liderem.
No tak, no będziemy się starać to wygrać po prostu, tak? Tak samo jak u nas wygraliśmy tam chyba pięć jeden czy pięć dwa. No i postaramy się to powtórzyć, tak?
Tego życzymy. Dziękujemy bardzo.
Ja również dziękuję.
Mateusz Mańdok, Przemsza Siewierz. Przegrywacie dzisiaj w Myszkowie jeden do dwóch po wyrównanym meczu.
Tak, no, przegrywamy jeden do dwóch i to jest dla nas najważniejsze, czy on był wyrównany, to marne pocieszenie dla nas, bo biorąc pod uwagę te wyniki, które dzisiaj rano dotarły do nas, no dzisiaj no, liczyliśmy na punkty, najlepiej trzy, <laughs> ale wiadomo, w każdym meczu się chce wygrać. Natomiast no, spowodowały to, ta porażka spowodowała to, że no, tak naprawdę e, gramy taki finał za tydzień z Unią Kosztowy. Oczywiście nie można zapomnieć o pozostałych kolejkach. No musimy do końca już wygrywać, natomiast no, dobre jest to, że dalej mamy to wszystko w swoich rękach i nogach, także nie musimy się oglądać na nikogo. Natomiast no, już można powiedzieć, waga tych meczów zdecydowanie wzrosła. No i to będzie na pewno bardzo ciężki teraz czas dla nas, taki gatunkowo ciężar na pewno bardzo wysoki, ten taki najwyższy. Ktoś się może śmiać, a że to tylko czwarta liga i tak dalej. Natomiast dla kogoś to jest czwarta liga, a dla nas to jest po prostu ekstraklasa i my tutaj jesteśmy i staramy się robić wszystko najlepiej, jak potrafimy. Natomiast, no tak jak mówię, ta porażka to jest jeden duży minus, a drugi duży minus to jest to, jak my wyglądamy teraz kadrowo i zdrowotnie. Było źle, a jest jeszcze gorzej dzisiaj w dzisiejszym meczu. Kolejne dwa bardzo ważne ogniwa z kontuzjami musiały opuścić boisko. Mam na myśli tutaj kapitana Bartusiaka i ostoję naszej obrony Maćka Torę.
Wierzę w to, że uda się nam postawić ich na nogi i w tym najważniejszym dla nas meczu będą mogli wystąpić. Natomiast no, wygląda to no, dość nieciekawie. Natomiast na pewno nie będziemy załamywać tutaj głów i rąk, bo to jest najgorsze, co byśmy mogli teraz zrobić. Po prostu musimy z zaciśniętymi zębami ruszyć na ten, w ten kolejny mikrocykl i wycisnąć maksa z tego, co nam zostało. Natomiast wracając, bo tak troszeczkę mówię o naszej sytuacji, a wracając do meczu, było widać zmęczenie fizyczne u moich zawodników. Ten środowy mecz, który musieliśmy rozegrać, zaległy w ciężkich warunkach, też no widać, że odbił się na dyspozycji moich zawodników. No od sześćdziesiątej piątej, siedemdziesiątej minuty było widać, że naprawdę, no tak to się mówi, oddychają rękawami. Naprawdę to było widać, no, że Myszków jest szybszy w tych takich styk-, stykowych sytuacjach, po prostu skuteczniejszy. Te piłki takie czasami jak są niczyje, no to dzisiaj były w większości graczy tutaj gospodarzy, no i przepchnęli tak ten mecz. No też szczęście nam nie dopisało, ja nie lubię o tym mówić cały czas, no bo szczęście sprzyja lepszym i nie można yy, zawsze mówić tylko, że nie dopisało szczęście i się mecz przegrywa. Natomiast no, ta sytuacja z dziewięćdziesiątej trzeciej minuty, no naprawdę, no piłka po strzale, jak się odbija od jednego słupka, przechodzi po linii, odbija się od drugiego, no to naprawdę niewiele, niewiele brakuje, żeby, żeby tą bramkę strzelić. A myślę, że nawet taki punkt może za dużo by nie zmienił w tabeli, ale mentalnie na pewno by to dał kopa zawodnikom, bo po tak ciężkim boju no, wracamy z niczym do Siewierza.
My Wam życzymy wszystkiego dobrego, punktów w Mysłowicach, punktów w kolejnych meczach, bo chcielibyśmy, żeby te derby miast niemalże sąsiadujących ze sobą odbyły się też w przyszłym sezonie.
No powiem tyle, że też nam sobie tego życzę i dziękuję za to, i, ale to już wszystko, tak mówię, zależy od nas. Jeżeli zasługujemy na tą czwartą ligę, to w niej będziemy grać.
Tego życzymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.